Cześć, siemano, jestem Haksiu, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić bramę, która będzie się normalnie otwierać oraz zamykać w Minecraft na wersji jeden piętnaście dwa. Jeszcze tylko zanim zaczniemy, zapraszam do zostawienia subskrypcji razem z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z nowymi filmami. No i co? Myślę, że bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc do zbudowania naszego mechanizmu będą nam potrzebne bloki, na których będzie ten mechanizm. Bloki, które po prostu będą jakby ramką tego wszystkiego. Oczywiście dziewięć pistonów, dziewięć gravelu, dziewięć płotków jakiegokolwiek koloru, trzy klejące pistony, dziewięć repeaterów, cztery czerwone pochodnie, dwadzieścia jeden redstone'a oraz cztery guziki. Ok, a więc zaczynamy od wybudowania takiej oto dziury. A będziecie mieli tutaj właśnie teraz e, napisane co na ile kratek. E, ściana na siedem kratek, ściana na dziesięć kratek oraz w głębokość to jest sześć kratek, tak jak tutaj właśnie widzicie. E, no i teraz tak, zaczynamy budowę od postawienia trzech bloków, e, na którym będzie stał cały mechanizm. W ten to sposób kładziemy sobie teraz tutaj, e, trzy pistony do góry, żeby się patrzyły, trzy klejące pistony. Oczywiście już możemy wyrzucić, bo już nam nie będą potrzebne. Dajemy trzy zwykłe pistony. Ok, kładziemy sobie teraz dziewięć gravela w ten oto sposób. Wyrzucamy go, bo już nam nie będzie potrzebny. Na tym gravelu stawiamy dziewięć płotków w ten oto sposób. Płotki też wyrzucamy, bo już nam nie będą potrzebne. I teraz tak. Tworzymy sobie tutaj taką platformę dwa na trzy. Kładziemy sobie trzy repeatery. Klikamy prawym raz na każdego z repeaterów. Dodajemy sobie redstone'a. Tak to powinno wyglądać. Teraz dodajemy sobie tutaj na gravelu pierwszym na samym dole też coś takiego. Prawie identycznie, bo po prostu nie klikamy nic prawym na żaden z tych repeaterów. Gdy już to mamy zrobione, robimy sobie coś takiego. W ten oto sposób. E, kładziemy sobie tutaj repeatera w ten oto sposób, żeby tak był położony. Już repeatery nam nie będą potrzebne. Teraz kładziemy dwa redstone tu oraz tutaj. Tak to powinno mniej więcej wyglądać. O, czekajcie, tutaj wam pokażę tak. Ok, gdy to już wszystko mamy, po prostu sobie to, e, tutaj ogarnę, że jakoś, żeby to ładniej wyglądało. Będzie wam, e, to przynajmniej łatwiej to zrozumiecie wszystko. Mam taką nadzieję. Ok, i to już tutaj sobie w sumie możemy zamurować, to już nam tutaj jakoś zbytnio nie będzie potrzebne. Ok, teraz sobie kładziemy tutaj dwa bloki, e, po czym bierzemy sobie cztery guziki, które dajemy w ten oto sposób, wyrzucamy je. Ok, i teraz tak, kładziemy sobie na tym bloku jeden blok, e, pod guzikami odstępu, kładziemy blok, dajemy sobie czerwoną pochodnię w ten oto sposób, dajemy sobie tutaj redstone'a i teraz robimy tak, kładziemy dwa bloki w ten oto sposób, niszczymy ten, Tutaj dajemy pochodnie oraz sobie tutaj kładziemy redstone. Ok, wszystko pięknie. Tutaj jak widzicie płotek nam poszedł do góry. Ok. I teraz tak robimy. Dajemy sobie do góry to. Ok, przedłużamy sobie to tak, żeby było trzy do góry kratki nad tym. Dajemy sobie teraz tutaj e, trzy, tak, bloki. Ok, więc dajemy te bloki oraz teraz dodajemy sobie sześć pisto-, dziewięć pistonów, nie, sześć, przepraszam, sześć pistonów w ten oto sposób. Pistony już wyrzucamy. E, I teraz tak, i teraz tak, kładziemy sobie tutaj pochodnie, dodajemy jeden blok nad, dodajemy sobie kolejną pochodnię, która zostanie wyłączona. Dodajemy kolejny blok i dodajemy już nie pochodnię czerwoną, bo pochodni już czerwonych nie mamy, tylko dodajemy sobie redstone w ten oto sposób. Ok, i teraz robimy tak, dodajemy sobie tutaj, e, przepraszam, tutaj, robimy po prostu takie coś. I niszczymy ten blok i teraz tak, przesuwamy tutaj sobie do końca pistonów, tak samo tutaj. Kładziemy sobie redstone'a na górze oraz na dole. No i w sumie można powiedzieć, że już cały mechanizm jest zakończony. E, jak widzicie, sobie klikniemy guzik górny, to brama nam się zamyka. Zaraz wam w sumie to pokażę, tylko sobie tutaj wam zamuruję, żeby wam fajny efekt pokazać. Więc szybciutko sobie tutaj zamuruję. E, na szybciora coś takiego niech będzie. Ok. E, I teraz tak, wchodź-, jesteście, macie sobie zamek, klikacie dolny, brama wam się otwiera, jak widzicie. Przechodzicie sobie normalnie, czekajcie, dobuduję sobie tutaj z drugiej strony taki mostek. Przechodzicie normalnie, z drugiej strony klikacie górny, wam się to wszystko zamyka. Chcecie wejść, klikacie, czekacie, ok, opuszcza się, idziecie i zamykacie. No, więc tak to mniej więcej wygląda. E, sobie też się możecie tutaj wszystko zamurować, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i co, to będzie na tyle z tego odcinka. Jeżeli macie jeszcze pomysł na odcinek, to napiszcie w komentarzu. No i co, to będzie na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!